Poniedziałek. Ostatnio dużo i pracuję, i po pracy pracuję, i mam różnych tam zajęć w ciągu dnia, ale lubię to. Przeziębiłem się. Przeziębiłem się. Chciałem się przeziębić, ale nagle zacząłem się słabiej czuć. I mówię to, żeby pokazać, jak szybko można wyjść z jakiejkolwiek choroby. Jeżeli ja tak mogłem, to wierzę, że każdy tak może zrobić. Przeziębiłem się, już czułem się niedzielę wieczorem jakoś słabo. W poniedziałek rano już miałem ból gardła. Mówię, ja jestem zdrowy. Rano położyłem jak się modliłem na gardle rękę, zacząłem się modlić, uwalniać moc w to gardło. Po południu mówię sobie, skoro jestem zdrowy, a gardło dalej mnie boli, to idę biegać. Poszedłem z Sarą biegać, było już zimno. Już zaczęło się zimno robić. Idę biegać, jestem zdrowy. Wstaję we wtorek rano, czuję się jeszcze gorzej. Nos mam rozwalony cały, katar, zapchany wszystko w środku. Mówię, jestem zdrowy. Nie ma takiej opcji nawet. Ja jutro idę na trening, bo zacząłem sobie ćwiczyć. Modlę się cały dzień, rozmawiam sobie z Bogiem i dostaję takie coś, włóż se czosnek w nos. Kiedyś myślałem, że to żart, bo widziałem to w internecie tylko, jak tak sobie robią, tam im jakieś gluty wylatują. Mówię, dobra. Poczytałem na ten temat, że to rzekomo działa. Włożyłem czosnek w nos wieczorem, w środę rano wstaję, dzień treningu, na który bardzo chciałem iść. Mój nos jest całkowicie czysty, oddycham bez żadnych tych. I czuję się wyśmienicie. Mówię, wieczorem idę na trening. Poszedłem na trening. Biegałem w deszczu, w wietrze, gdzie normalnie no człowiek to już byłby dojechany. A ja wstałem w czwartek rano, ja czuję się już całkowicie wyśmienicie. I tak jest łatwo w ogóle z uzdrowieniem. Za każdym razem, kiedy co jakieś tam przeziębienia, jakiekolwiek choroby, gdzieś tam coś przychodzi, a naokoło wszyscy prychają. Przecież taki jest okres teraz, widać, wszyscy prychają, kichają, przeziębiani i tak dalej. A to nie znaczy, że my tak musimy. I to nieważne, czy to jest ból gardła, nogi, kolana, pięty, czy czegokolwiek. I czasami jest tak właśnie, tak jak to, co ja doświadczyłem. Duch Święty powiedział, włóż se czosnek w nos. Ja powiedziałem, jestem zdrowy. On powiedział, włóż czosnek w nos. To ja byłem posłuszny. Mówię, skoro tak mówisz, to ja tak zrobię. Zrobiłem tak, zostałem całkowicie uzdrowiony. A mogło mi rozkładać dalej. To jest tylko przeziębienie, ktoś powie. Co przeziębienie to jest nic. No dobra. A co jak przyjdzie coś większego? Jak w przeziębieniu sobie pozwolisz, żeby, a tam to nic takiego, później będzie coś cię poważnie bolało, nic takiego. Niech przyjdzie coś naprawdę ciężkiego i wtedy już nie powiesz coś takiego. Wtedy jesteś nieprzygotowany w ogóle, żeby wystąpić naprzeciw temu. Jesteś totalnie nieprzygotowany. Dlatego w słowie jest napisane, żeby w małych rzeczach być wiernym, wierzyć i tak dalej. No to tak samo z uzdrowieniem. Mamy wierzyć w takich najmniejszych drobiazgach. Boli palec, kulka jakaś na ręce się pojawi, ma znikać. Najmniejsza rzecz.
Bezlitośnie wobec choroby. I to działa. A jeżeli nie jesteś uzdrowiony wtedy, no to znaczy, że nie uwierzyłeś. To bardzo proste. Amen.